Serdecznie. Chciałbym pokrótce zrekapitulować wizytę misji Parlamentu Europejskiego, w skład której wchodziłem i która była na Ukrainie w ostatnich dwóch dniach. Odbyliśmy szereg miarodajnych spotkań zarówno z przedstawicielami władz w osobie szefa administracji prezydenta Janukowycza, de facto wiceprezydenta, osoby ważniejszej od premiera, mianowicie Andrzejem Klujewem. Spotkaliśmy się z przedstawicielami opozycji, spotkaliśmy się również na kolacji z szefami wszystkich trzech najważniejszych kościołów na Ukrainie, mianowicie Kościoła grekokatolickiego, Cerkwi Kijowskiej oraz Cerkwi Moskiewskiej. To wszystko towarzyszyło również spotkaniom. Osobiście tutaj poszerzyłem program, odłączyłem się dwukrotnie od grupy, żeby zobaczyć nieco więcej z protestantami, demonstrantami, uczestnikami Majdanu, uczestnikami protestu w Domu Ukraińskim, takim drugim centrum obok Majdanu, gdzie gromadzi się komendatura tego protestu. Wnioski, proszę Państwa, są dla nas jako Solidarnej Polski następujące. Po pierwsze, wolna, niezależna, samostina Ukraina leży w interesie Polski i w interesie Polski należy czynić wszystko, żeby wszelkie procesy umacniające niepodległość Ukrainy i niezależność wzmacniać. Mamy jednak wszakże do czynienia z pewną egzaltacją na tle Ukrainy i zapętleniem się polityki polskiej. Pierwsza sprzeczność i pierwsze zapętlenie to kwestia aspiracji europejskich. Z jednej strony politycy polscy jeżdżą na Majdan, mówią, że Europa jest na wyciągnięcie dłoni, nic tylko do niej przystąpić. Tymczasem nie towarzyszy temu żadna realna, symetryczna oferta europejska. Dokładnie żadna. Czasem mam wrażenie, że Polacy na Majdanie zachowują się niczym wojska radzieckie, które do Warszawy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku na Pradze wzywają: powstańcie, Warszawo, powstańcie, a będziecie wolni. Warszawa powstaje, oni potem cofają, Warszawa umiera, powstanie gaśnie i oni nie mają z tym nic wspólnego. Boję się, że oczywiście to jest być może na wyrost, ale trzeba jakąś odpowiedzialność za słowa ponosić. Nie wolno mamić Ukraińców perspektywą szybkiej akcesji do Unii Europejskiej w sytuacji, kiedy Unia nie sformułowała żadnej realnej oferty akcesyjnej dla Ukrainy i niestety polityka polska, która powinna mieć ambicje kształtowania wschodniej polityki Unii Europejskiej, poniosła w tym zakresie porażkę, ale z tej porażki powinni właśnie politycy, którzy się tam pojawiają, wyciągnąć wnioski. Sprzeczność druga i zapętlenie drugie polskiej polityki na Ukrainie polega na Dosyć czarno-białym widzeniu pozytywnych, negatywnych bohaterów. Pozytywnym bohaterem większości mainstreamowych polskich polityków jest Julia Tymoszenko, a trzeba wiedzieć, że z punktu widzenia niezależności Ukrainy od Rosji, na czym tak bardzo nam zależy, jest to postać co najmniej budząca wątpliwości. Dość przypomnieć gigantyczny majątek zgromadzony dzięki osobistym relacjom z Rosją. Dość przypomnieć powód, dla którego przynajmniej formalnie znalazła się w więzieniu, czyli podjęte bez zgody i upoważnienia Ukraińskiej Rady Ministrów porozumienie gazowe z Rosją, które oznaczało dotkliwe straty dla Ukrainy podjęte właściwie samodzielne przez, samodzielnie przez panią premier Julię Tymoszenko. Czy z tej perspektywy należy uważać, że jest to jednoznacznie pozytywny bohater i symbol wolności, niezależności Ukrainy? Mamy wątpliwości. Drugą taką osobą, która jest de facto gloryfikowana przez polskich polityków, jest Oleg Tiahnybok, szef partii Swoboda, która nigdy nie rozliczyła się ze swojego spadkobierczego dziedzictwa w stosunku do ukraińskiej powstańczej armii, która ma przecież na sumieniu śmierć stu tysięcy, jeśli nie stu kilkudziesięciu tysięcy Polaków, którzy ponieśli śmierć w wyniku tak zwanej rzezi wołyńskiej, która się rozciągnęła później na Małopolskę Wschodnią i na Podole. Polacy, którzy stają obok Olega Tiahnyboka i wznoszą okrzyk Sława Ukrainie, a odzewem tłumu jest Hierajam Sława, nie mogą nie wiedzieć, że były to ostatnie słowa, które słyszeli Polacy tak brutalnie i bestialsko mordowani siedemdziesiąt lat temu na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Trzeba się trochę wczuć, mieć troszeczkę empatii, że w Polsce żyje kilkaset tysięcy, jeśli nie milion czy dwa miliony bliskich ludzi, którzy w swoich rodzinach mają ofiary rzezi wołyńskiej. Chociażby przez szacunek dla tych osób. Nie wolno ślepo, bezrefleksyjnie powtarzać tego rodzaju wezwań, tym bardziej, że Swoboda nie odcięła się nigdy od dziedzictwa U P A, wprost przeciwnie, na Majdanie na własne oczy widziałem symbole banderowców, mało tego, widziałem na własne oczy kilkakrotnie puszczany film o powstańcy, o ukraińskiej powstańczej armii U P A, gdzie dobre U P A rozstrzeliwuje złego Polaka. Taką scenę w tym filmie akurat na taką trafiłem. Krótko mówiąc, nie jest jednoznaczne dzisiaj twierdzenie, że jednoznaczne Poparcie tej rewolucji nie, nie niesie w sobie jakiegoś niebezpieczeństwa ożywienia resentymentu, szowinizmu ukraińskiego w stosunku do Polski. Dlatego my jako polityka polska, Polacy powinniśmy w sposób odpowiedzialny, bez egzaltacji, bez wysyłania sprzecznych sygnałów formułować kanony naszej polityki. Te kanony to powinny być po pierwsze stawka na umiarkowane centrowe siły stawiające na niepodległość Ukrainy, takie jak Udar Władimira Kliczki czy partia Arsenija Jaceniuka Batkiwszczyna. Powinniśmy również w jednoznaczny sposób wspierać wszystkie działania Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, mieć ambicje wpływania na politykę europejską w kierunku tego, żeby sami Ukraińcy mogli zdecydować, w którą stronę ma się rozwijać Ukraina. W tym celu powinniśmy wywierać presję na utrzymanie procedur demokratycznych. W tym celu powinniśmy zrobić wszystko poprzez wywarcie presji na bezpośrednie otoczenie prezydenta Janukowycza, żeby zagwarantować uczciwe, demokratyczne, wolne, niesfałszowane wybory, kiedykolwiek by one były, czy przyspieszone w dwa tysiące czternastym, czy w konstytucyjnym w dwa tysiące piętnastym roku terminie, po to, żeby sami Ukraińcy mogli zdecydować w wolnych wyborach, tak jak wybrali demokratycznie Partię Regionów i tak jak demokratycznie wybrali w wyborach prezydenckich Janukowycza, tak żeby mogli go demokratycznie i w wolny sposób odwołać, powsta-, powołać nowego prezydenta, który wyznaczy, w którą stronę Ukraina będzie się rozwijać, czy w stronę Rosji, czy w stronę Zachodu. Powinniśmy również mieć ambicje jako Polska, o czym już mówiłem, kształtowania oferty europejskiej wobec Ukrainy w taki sposób, żeby ona była realistyczna i żeby była przynajmniej symetryczna, jeśli nie lepsza niż oferta ekonomiczna rosyjska. To powinny być kanony polityki polskiej, to powinno być to minimum wspólnego porozumienia polskich sił politycznych wobec Ukrainy, żeby nie było z tej strony kakofonii, bo ona oczywiście nikomu nie służy. Na dzień dzisiejszy widać, że punktowe sankcje wobec otoczenia Janukowycza mogą być skuteczne. Zamrożenie kont, tak zwany assets freezing, czy szlaban na podróże, visa ban na, wobec rodzin oligarchów stanowiących zaplecze Janukowycza może być skuteczne, czego dowiodło zachwianie frakcji Partii Regionów kontrolowanej przez jednego z oligarchów, którego tego rodzaju zamrożenia kont dotknęły Achmetowa i próba wywarcia presji na Janukowycza, żeby zgodził się na dalej idącą amnestię niż ta, na którą się ostatecznie zgodził. To jest kierunek punktowego oddziaływania na otoczenie Janukowycza, które może wpływać na utrzymanie standardów demokratycznych na Ukrainie. Podsumowując, w interesie Polski leży to, żeby Ukraina była wolna, niezależna, żeby nie stała się dyktaturą pod protektoratem Putina, ale to Ukraińcy powinni zdecydować i zadecydować o tym, w jaki sposób demokratycznie to zrobić. My jako Polska powinniśmy stawiać sobie za cel ambicje wpływania na takie właśnie stanowisko Unii Europejskiej, aby ten demokratyczny wybór Ukraińców maksymalnie przybliżyć i urealnić. Dziękuję bardzo. Pani redaktor Lubecka, dlaczego pani się tak zgina?
Dzień dobry, Beata Lubecka, Polsat. Panie pośle, chciałem zapytać, jak pan ocenia tą, nazwijmy to, ofensywę dyplomatyczną pana premiera Tuska? Nie za późno? Coś, coś wskóra, czy to po prostu będzie sztuka dla sztuki?
Nie wiem, czemu ona ma służyć. Być może jest to jak zwykle wynik wojny PiSu z Platformą, że skoro coś zrobił Kaczyński, pojechał i, i powiedział coś niemądrego na Majdanie, no to, to, to Tusk musi też coś zrobić. Mam nadzieję, że nie będzie to nic niemądrego, tylko że to będzie budowa porozumienia koalicji państw europejskich w tym kierunku, o którym mówiłem, czyli wymuszenia na Janukowyczu demokratycznego standardu najbliższych wydarzeń. Każda, każdy inny scenariusz będzie zły dla Ukrainy i zły dla Europy. Więc jeżeli w tym kierunku działa Donald Tusk, bo przecież docierają do nas strzępy informacji, dosyć ogólnikowe frazesy, to w porządku.
To jeszcze chciałam zapytać, skąd pańskim zdaniem wynika taka wstrzemięźliwa postawa Unii Europejskiej? Strach przed Rosją?
Unia Europejska ma własne problemy, sama się dławi niewydolnością postępującej integracji, sama się dławi przeszacowanym projektem euro, do którego zwyczajnie nie była gotowa, angażując do tego przedsięwzięcia państwa o wskaźnikach ekonomicznych w żaden sposób nie uprawniających do wspólnej waluty i tak naprawdę ma w nosie Ukrainę i Francja i Niemcy zafastrygowały, odfajkowały temat po to tylko, żeby się nazywało, że jakakolwiek oferta była, tak naprawdę nie było oferty, którą jakikolwiek prezydent, czy byłby nim Juszczenko, czy byłby nim, czy byłaby nim Tymoszenko, czy, czy Janukowicz mógł przyjąć. Gdyby przyjąć ofertę Unii Europejskiej, czyli taki mega plan Balcerowicza do kwadratu, skasowanie socjału, skasowanie dopłat dla nierentownych firm, skasowanie tańszego gazu dotowanego przecież przez państwo, z czasem pewnie likwidacji czegoś w rodzaju pozostałości po P G R-ach ukraińskich, to mielibyśmy po roku, półtora antyeuropejską rewoltę na Ukrainie, która wepchnęłaby ten kraj na trzydzieści lat w ręce Rosji. W związku z czym Ja nawet nie mam pretensji do Janukowycza, bo trudno mieć pretensje. Każdy prezydent Ukrainy powinien, znaczy musiał tę ofertę odrzucić. Natomiast można mieć do niego pretensje o to, że przez rok pozorował i udawał, że ta oferta jest w kręgu zainteresowania, kiedy ona od początku nie była, w związku z czym ten zwrot prorosyjski mógł być dla społeczeństwa ukraińskiego szokiem. Tym niemniej no, Europa tutaj nie zdała egzaminu, ale też pytanie, czy większość Europy chce Ukrainy. Obawiam się, że, że nie chce.
Czyli premier Tusk raczej niewiele wskóra w tym kontekście, o którym pan mówi.
Pewnie, pewnie Europa to inaczej. O ofercie ekonomicznej, poważnej dla Ukrainy będzie można mówić, kiedy w wyniku nowych wyborów, prawdopodobnie jeżeli będą wolne, Janukowycz straci władzę i przyszły prezydent będzie wiarygodnym partnerem, również gwarantującym, że fundusze europejskie się nie zmarnują, bo dzisiaj rzeczywiście jest to gąbka oligarchów i, i przekrętaczy, którzy mogą wchłonąć dowolną liczbę miliardów euro i, i nic z tego dla Ukrainy nie wyniknie. Krótko mówiąc, nie wiem, w, w co gra Tusk, ale jeżeli jest to wywarcie presji politycznej na Janukowycza, czego on się boi, bo widać, że jest człowiekiem chwiejnym, ulegającym wpływom i liczącym się z presją. Jeżeli jest to presja polityczna, to moim zdaniem ma to ręce i nogi i, i akurat należy w tym wspierać. Merci z boku. Chciałbym na koniec jeszcze powiedzieć, że, że bo, bo jestem winien to powiedzieć młodym, zaangażowanym w ten protest Ukraińcom, że, że są pełni porywu serca, zrobili na mnie jak najlepsze wrażenie, pełni heroizmu, poświęcenia, świetnie zorganizowani, polowe szpitale, polowe apteki, biblioteki, służba Automajdanu, kiedy potrzebowałem samochodu, nie było gdzieś taksówki, okazuje się, że jest grupa prywatnych samochodów do dyspozycji tej komendatury na Euromajdanie, która wspierającym osobom czy zainteresowanym życzliwie, tak jak ja, jest w każdej chwili w stanie podstawić prywatną osobę z samochodem. To jest wszystko, pokazuje wielką solidarność i ładną stronę narodu ukraińskiego. Natomiast czym innym jest ten młodzieńczy protest, odrzucenie skorumpowanych oligarchicznych rządów Janukowycza, a czym innym jest realna polityka, która niestety nie ma tutaj dobrego rozwiązania, poza tym, które nam jako Solidarnej Polski się wydaje jako jedyne możliwe. Presja polityczna i wymuszenie wolnych wyborów jak najszybciej, żeby Ukraińcy sami zdecydowali, w którą stronę chcą iść. Dziękuję bardzo.